Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku stworzę broń za kryształy, czyli Crystal Cannon. Za chwilę ją właśnie stworzę, a Wy macie teraz czas na zostawienie łapki w górę oraz subskrypcję, jeśli więcej chcecie takich filmów na moim kanale i oczywiście w dzisiejszym odcinku ją przetestuję. Tak, zobaczymy, jak ona wygląda, czy się ją opłaca mieć i tak dalej, i tak dalej. Więc no, zapraszam Was na odcinek i teraz będzie intro. Okej, więc możemy już właśnie tworzyć tę broń. No ja mogę, tylko mi właśnie brakuje jednego metalu. Za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi. O, właśnie, gdzie to jest? O, właśnie mi jednego metalu brakuje. I ja tak przez to, bo trochę długo czekam na ten odcinek i tutaj właśnie będę odbierała tyle. Aż prawie 50 metalu, więc szybko odbieram i mam 53. I to znaczy, że mogę teraz stworzyć albo Crystal Cannon, albo Obsidian. Oczywiście ja stworzę Crystal Cannon. No i tutaj właśnie widzicie, o co chodzi. Tutaj mam nadzieję, że przeczytaliście. I okej, bam. I teraz się widzimy, jak będę robiła jakiegoś skina do tej broni, żeby wiecie, na tym nie miała tej broni. Ej, ta broń nie jest wcale taka głupia. Naprawdę. O Boże. Okej, więc takie sobie tło jeszcze na razie ustawiłam. <sighs> Przepraszam, że mogę tak dziwnie mówić, ale jakoś zachorowałam i widzę, że już te tło nie ma powodzenia, więc muszę zmienić. To tło ma lepsze powodzenie i właśnie teraz dopasuję. Może tutaj, o! Perfekt! Pięknie to wygląda, naprawdę. Teraz jakieś moce bitewne. O tak, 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 tak. I zobaczmy. Jaką mamy tutaj moc bitewną, ale to ominę wam tego bólu, tego wysłuchiwania, więc za chwilę się widzimy. Okej, więc ja takie moce wybrałam i no. I za chwilę się zobaczymy, jak one wyglądają. Jeszcze sprawdzę, czy one mi się tak jakby zapisały. Tak, okej, okej, więc widzimy się jak już. Więc właśnie wchodzę na bitwę i się widzimy na bitwie. Okej, jestem już. O mój Boże, trzeba strzelać, trzeba, trzeba, trzeba strzelać.
Okej. Ja w ogóle mam straszne lagi. Drugie miejsce. Normalnie nie wiem, co tutaj się odwala. Nie wiem. Ale fajnie strzela. Mi się podoba. Jak sling tak robi. Fajna broń. Tylko że trzeba ją się umieć posługiwać. No, dla mnie tak jest. Gdybym poćwiczyła trochę dłużej nad nią i bym miała mniejsze lagi, to bym właśnie miała... To bym, wiecie, to bym normalnie wyszła na plus z tym jakby zrobieniem. Nie, no wyszłam na plus. No zobaczcie, 800 punktów, a minuta minęła dopiero. Dobra. O, mam... O nie, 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 nie. Co wy chcecie, gościuwy? Gościuwy, ja was... Nie, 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 nie. Dobra, załatwili mnie. No ale trudno się mówi. Ech, trudno się mówi, ja tutaj drugie miejsce, no... No spoko jest, no jak drugie miejsce to widzicie, no. No nie no, czemu nie chcę? Aha, dobra, spoko, to ja tak zrobię. Hop, hop. O nie, cofka. O nie, no, gdybym miała mniejsze lagi, to bym miała już dawno pierwsze miejsce. No naprawdę, mówię wam to, że gdybym nie miała takich strasznych lagów, to bym miała pierwsze miejsce. No naprawdę, mówię wam. Okej. Udało mi się wyeliminować gościówę. Okej. To jest ważne. Drugie miejsce spoko. No drugie miejsce, jak ja dawno nie miałam drugiego miejsca, naprawdę. Okej. No zabiła mnie gościuwa. No trudno się mówi, ale no... No fajna bitwa. No powiem wam, że ta broń według mnie jest fajna. No według mnie ta broń jest fajna. W ogóle chyba jako jedyna miałam 5 zginięć. Dobra. Mało mnie to obchodzi. Jeszcze na jedną pójdziemy bitwę i zobaczymy, co tutaj się dzieje. O nie.
Przepraszam wszystkich.
No nie, ja już zginę. Ja już to mówię wam.
Rybka, daj.
No, trudno mi było z nią wygrać. Najlepiej by było, gdyby... O, moja rewan, moja...
Wchodzę se na
Spokojnie, gościu, bo ja was... Normalnie...
też chyba bogata jest. Może mi też da.
Dobra, jestem tutaj.
Hejka, co tam u ciebie słychać?
Wyeliminowałam ją, czy nie?
Ano nic, dripek jest, jestem bogata.
Nie rozumiem tego.
No to daj dripa mi, w tej chwili mi daj. Kup mi na roczek
Ale fajna broń, jeśli się ją umiem...
bo jak nie, to nie
Jeśli się umie ją posługiwać, to fajna broń.
musisz mi kupić wipka lub
Naprawdę, fajna broń, jeśli się umie ją posługiwać i jeśli ma się, wiecie,
wipka, bo jak
lepiej to opanowane. Tak.
och, musisz mi kupić wipka lub dripka, dripka, dripka daj, dripka, dripka daj, daj.
No, prawda. Jeśli ma się lepiej opanowaną broń tą i się ma lepiej wszystko, wszystko, wszystko,
Ja naprawdę nie chciałam, ale skoro zapowiedziałam,
to dzięki temu można normalnie tutaj wygrywać. Ale ja nie mam opanowanej tej broni, w ogóle mam mało punktów i słabo.
nie konto ci, jak nie też to zgłoszę się.
Słabo to jest po piąte miejsce, to też dawno nie miałam.
Nie, nie.
Fajna broń, jeśli się umie ją posługiwać, a jeśli się nie umie posługiwać, to bye bye.
Chyba muszę sama zbierać ten hajs, przedłużę się na nagra.
O, tak. Dobra, spoko. Wyeliminowałam gościówę i mam trzecie miejsce.
No nie będę go mieć, no nie kurde.
Okej. Czemu mi ta jedna moc nie działa, że wampir?
Kupi na roczek star wipka, bo jak nie, to nie będzie dripka.
Ta moc. O nie! Jaka straszna gościuwa! Trzeba ją wyeliminować.
Dripka, dripka, dripka daj, dripka, dripka daj.
Tylko że szkoda, że tak trochę nie dolatuje szybko i szkoda, że nie ma tak szybko się nie dolatuje.
Nie masz teraz zapierniczaj musisz mi kupić wipka lub
Okej. Dobra, spoko. Zabiłam jedną gościówę chyba.
dripka, dripka daj.
Chyba. Nie jestem pewna.
No i ogólnie to ten dripek mi jest potrzebny bardzo do levela. Jeśli go nie będę mieć, to nie nabiję sobie nowych leveli szybciutko.
Okej. Wyeliminowałam chyba. Chyba. No znowu nie jestem pewna, no kurczę.
Jeden dripek równa się 5000.
Szóste miejsce?
Kurde, fajny.
A ja mam 15 sekund?
A Starcoins przybędą z czasem, będę chodzić zarabiać.
Co? Takie słaba?
Tylko daj mi tego dripa, no naprawdę jest mi potrzebny.
Nie no, aż tak słabo to ja jeszcze nigdy nie miałam.
Dlaczego mi nie chcesz go dać? No Jezu, no daj mi tego
Piąte miejsce, no dobra, szóste, co? Nie, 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 nie! Uff, zdążyłam wyeliminować. Naprawdę na ostatnią chwilę zdążyłam gościa wyeliminować i mam trzecie miejsce. Spoko, spoko. Aha, to chyba francuska, dobra. No to ja jestem jako pierwsza z Polaków. I no, teraz będzie podsumowanie całej broni.
Okej, więc tak, ta broń jest według mnie fajna i się ją opłaca zrobić, tworzyć, że jeśli ktoś gra dużo w bitwy, to naprawdę polecam. I jeszcze polecam dopasować, tak pokombinować z nią i zobaczyć, jakie moce bitewne by były akurat dobre do tej broni. I no, jeśli Wam się odcinek spodobał, to łapkę w górę zostawcie, naprawdę mi będzie bardzo miło. I subskrypcję, jeśli chcecie widzieć, jeśli chcecie dalej, jeśli chcecie oglądać właśnie dalej moje filmiki takie typu, więc no, ja się z Wami żegnam, pa pa! Pa, pa, pa.